Do tego wniosku o płatność są dwie tabele. Jedna tabela, która pokazuje wydatkowanie w projekcie w danym okresie sprawozdawczym, czyli to, co bieżąco Państwo raportujecie we wniosku o płatność. Proszę zwrócić uwagę, ta tabela jest prawie identyczna jak załącznik do umowy, jak kosztory, zatem mamy podział na kategorie kosztów, podział na work package czy na, na zadania z wyszczególnieniem, który z partnerów w ramach zadania poniósł jakie, jakie koszty. To jest też tak, że tutaj będą sumy zgodnie z tym, co jest napisane w tych definicyjnych kolumnach. I to jest tyle w zasadzie. Państwo tutaj deklarujecie, jakie koszty kumulatywnie ponieśliście w danym zadaniu, na daną kategorię. Oczywiście tutaj będzie Wam się też Państwo automatycznie wyliczały koszty w sumie na koszty bezpośrednie. Tutaj jeżeli chodzi o rozliczanie kosztów pośrednich, to jeżeli Państwo macie, rozliczacie to ryczałtem, w tej kolumnie dziewiątej wpiszecie procent, jaki, do jakiego jesteście zobligowani na te koszty pośrednie, czyli procent kosztów pośrednich, jakie rozliczacie w projekcie. Jeżeli macie Państwo te koszty rzeczywiste, czyli macie analityczny system księgowy, to tej kolumny dziewiątej nie wypełniacie, tylko wpisujecie po prostu kwotę w, w punkcie dziesiątym, jaka wynika z rzeczywiście poniesionych kosztów pośrednich w Państwa projekcie. Druga tabela jest w zasadzie identyczna jak pierwsza, z tym, że ona pokazuje kwoty kumulatywnie na projekt. Zatem jak złożycie Państwo pierwszy wniosek o płatność, to tabela pierwsza będzie zawierała identyczne dane jak tabela druga. Czyli w bieżącym okresie i narastająco te dane będą tam takie same. Natomiast jak złożycie drugi wniosek o płatność, to w pierwszej tabeli wskażecie koszta, jakie ponieśliście od złożenia poprzedniego wniosku. Natomiast w drugiej tabeli będą już dane kumulatywnie, obejmujące wydatki zadeklarowane w pierwszym wniosku i w drugim. Czy macie Państwo jakieś pytania odnośnie tego dokumentu? Czy wszystko wydaje się w miarę jasne?
Anna Ober, Politechnika Śląska. Pierwsze pytanie, co w przypadku, kiedy czternastego listopada mamy sześćdziesiąt dziewięć procent wykorzystania zaliczki, czyli jakby nie możemy złożyć kolejnego wniosku o zaliczkę, a w połowie grudnia już nam zaliczki brakuje, a trzeba zapłacić za usługi. Czy wtedy powinniśmy sami kredytować i czy w tym momencie we wniosku o płatność składanym w styczniu, no bo musimy czekać do kolejnego roku, możemy również część wydatków wykazać jako no, wystąpienie o refundację? To jest, to jest jedno pytanie. Może ja zadam wszystkie <laughs> od razu. Drugie dotyczy pytania, czy koszty ponoszone przez partnerów norweskich przy każdym wniosku o płatność powinny mieć ten certyfikat audytora, czy wystarczy, że na przykład co któryś wniosek o płatność będzie, do tych kosztów będą, do, będą dołączone, będzie dołączony certyfikat audytora. I jeszcze jakby można było wrócić do tego V A T-u, bo ja nie do końca zrozumiałam, co w sytuacji, kiedy jeden partner ma V A T kwalifikowany, a drugi niekwalifikowany, bo może tak być, że część wydatków będzie, że będzie jakby i jedna, i druga sytuacja wystąpi. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za pytania. Zatem od początku. Pierwsze pytanie dotyczyło takiej sytuacji, że pani ma początek listopada i widzi, że tam brakuje pani paru procent. My tak obsługujemy projekty w centrum, że każdy projekt ma swojego opiekuna merytorycznego i finansowego. Więc w takiej sytuacji najlepiej skontaktować się z waszym opiekunem finansowym i omówić, no, jak ta sytuacja w praktyce wygląda. Bo jeżeli to jest w ten sposób, że wy, pani wie, że już ma faktury w projekcie, które opłaci za parę dni i powiedzmy dwudziestego dziewiątego listopada pani będzie już miała te siedemdziesiąt pięć procent, siedemdziesiąt procent umożliwiające wypłatę kolejnej transzy, kontaktuje się pani z promotorem, wysyła maila czy informację z, z opiekunem finansowym projektu i ustalacie razem, czy poczekanie te dwa tygodnie jak gdyby pozwoli Państwu wypłacenie tych środków, czy niestety będziecie musieli Państwo czekać do nowego roku, czyli do stycznia. No my staramy się podchodzić elastycznie, jeżeli mamy środki, to na pewno tutaj będzie można jak gdyby ukłon w kierunku Państwa wykonać. Jeżeli będzie taka sytuacja, że no niestety będzie musiała Pani poczekać na środki do nowego roku, to przez ten okres, kiedy już Pani nie ma środków zaliczki, niestety musi Pani te koszty ponosić z własnej kieszeni. To jest wyraźnie w umowie zapisane o dofinansowanie, że jeżeli nie mamy środków, nie dostaniecie Państwo środków od nas, musicie je realizować po prostu z własnej kieszeni. Już mówię. Mhm. I tak, i teraz sytuacja wygląda w ten sposób, że y, Pani, załóżmy, składa ten wniosek y, w styczniu. Tylko Pani w tym wniosku wydała powiedzmy sto dwadzieścia procent dotychczas otrzymanej zaliczki. Czyli w tym polu będzie Pani, załóżmy, miała, otrzymała Pani dwadzieścia tysięcy złotych. W listopadzie było tak, że nie miała Pani siedemdziesiąt procent, a w grudniu już ma wydane znacznie więcej. No to Pani tutaj wpisze wtedy, załóżmy, że Pani wydała dwadzieścia pięć tysięcy. Wyjdzie Pani, że rozliczenie dotychczasowej transzy jest sto dwadzieścia pięć procent, czyli ma Pani przesłankę do otrzymania kolejnej transzy środków. Natomiast nie ma tutaj czegoś takiego jak refundacja. Nie refundujemy. Czyli Pani teraz złoży ten wniosek o płatność, dostanie transzę na dwa tysiące czternasty rok, powiedzmy, i na dzień dobry z tej nowej transzy zrefunduje sobie Pani te, te wydatki, które poniosła z własnej kieszeni na podstawowe konto instytucji. Czyli jak gdyby w praktyce ta kolejna transza zaliczki jest refundacją tego, co Pani musiała ponieść z własnej kieszeni i zaliczką na kolejne wydatki, które Pani będzie ponosić. Natomiast czegoś takiego jak oddzielny wniosek refundacyjny, na przykład jak to jest w P O I G u, nie będzie.
Kolejne pytanie, aha, to było odnośnie refundacji. Jeżeli chodzi o partnerów norweskich, to było... Tak, to jeszcze to będzie w następnych slajdach, ja może poruszę, poruszę, poruszę ten temat później. Jeżeli chodzi o audyt, to będą w rzeczywistości w Państwa projekcie dwa audyty. Jeden, który dotyczy wszystkich partnerów polskich i promotora projektu. Drugi, który dotyczy wszystkich partnerów norweskich. I to nie jest tak jak właśnie w, w programach ramowych, że tam w zasadzie ta częstotliwość tych składania raportów jest ta, taka moc, mocno gęsta. Tu jest takie rozwiązanie, jak jest u nas w krajówce, czyli jeden audyt, który zaczynamy po pięćdziesięciu procentach realizacji projektu, obejmujący wszystkich partnerów z danego kraju, bo jak gdyby to, że tutaj macie Państwo tą współpracę międzynarodową, implikuje powstanie dwóch oddzielnych raportów. No nie wyobrażam sobie sytuacji, żeby szukać firmy, która będzie w stanie zaudytować partnerów norweskich i polskich. Jest to jak gdyby niedorzeczne utrudnienie, zatem my podeszliśmy do tego w ten sposób, że audyt Norwedzy sobie szukają swojego audytora zgodnie ze swoimi norweskimi przepisami, natomiast państwo zgodnie z naszymi krajowymi audytora na część ty, ty, tą polską. Jeżeli chodzi o ten podatek V A T, to tutaj przyjmijmy takie, takie podejście. Ten punkt A mówi, że nie mam prawnej możliwości odzyskania lub odliczenia podatku V A T, zatem mam V A T kwalifikowany. Punkt B mówi, mogę lub będę mógł odzyskać V A T, zatem mam wydatek niekwalifikowany. I sytuacja wygląda w ten sposób. Jeżeli ktoś w Państwa projekcie ma ten V A T kwalifikowany, to proszę tutaj zaznaczyć opcję B, czyli skreślić A. Czyli jeżeli któryś z partnerów ma V A T kwalifikowany, jak gdyby wskazujemy we wniosku, mogę lub będę mógł odzyskać V A T, czyli dajemy informację do centrum, słuchajcie, nasi koledzy, koleżanki z centrum, w naszym projekcie jest jakaś część V A T-u, która jest wydatkiem kwalifikowanym. Nie kwali- Jeżeli, kto, <laughs> jeżeli, ktoś, jeżeli ktoś w Państwa projekcie w jakimś stopniu ma V A T kwalif- kwalifikowany, tak. Dobrze, bo już się, już, przepraszam się zawsze. Chwileczkę, jest tak. Skreśl, skreślamy A, jeżeli mamy e, niekwalifikowany, tak? Chwileczkę. Nie mam prawnej możliwości odzyskania V A T-u. Czyli jeżeli nie mam prawnej możliwości odzyskania V A T-u, mam V A T kwalifikowany. Jeżeli teraz jest jakiś beneficjent, no i, i tutaj akurat będzie wszystko tak wyglądało, no bo ja się domyślam, że wszyscy, wszyscy Państwo będziecie mieli partnerów, którzy mają V A T kwalifikowany. Zatem jak gdyby no to oświad... Tak, a tutaj jeszcze jak gdyby chciałbym uczulić promotora a propos kwestii V A T-u na jedną sprawę, to znaczy taką, że warto, żebyście wy też Państwo na analogicznych zasadach, jak my tutaj prosimy Państwa o deklarację pewnych spraw we wniosku o płatność, odpowiednie rzeczy egzekwowali też od swoich partnerów, czyli jeżeli wam partnerzy przysyłają powiedzmy coś, co jest na, na modłę tego wniosku o płatność, tylko jest na linii partner-promotor, to też żeby wskazali wam, mamy V A T kwalifikowany albo niekwalifikowany. Żebyście...
Że na wszystkich, tak? Znaczy ja pani powiem, że akurat tutaj to, ta część oświadczenia ona pochodzi z tych wniosków funduszowych. I tam jest, i tam jest też tak, że niektórzy tam się nawet strukturą rozliczają, partnerzy mają różnie, więc jak gdyby no, to oświadczenie funkcjonuje sobie powiedzmy dla informacji naszej instytucji. Ono nie będzie za sobą na, na dzień dobry pociągało jakichś powiedzmy spraw poważniejszych, no bo czy konsekwencji, ponieważ no to jest tylko informacyjnie dla nas. Ważniejsze jest to oświadczenie na górze, że Państwo macie te dokumenty odpowiednio opisane u siebie w siedzibie. To jeszcze może, proszę Państwa, jeden slajd odnośnie właśnie składania wniosku o płatność i zrobimy przerwę. To dwa slajdy. <laughs> Dobrze, Agnieszka. Po pierwsze, jeżeli chodzi o całą logikę realizacji projektu i przepływy finansowe, to trzeba wspo- wspomnieć o sposobie komunikacji między państwem a partnerami, to znaczy promotorem a partnerami. Po pierwsze, dofinansowanie przekazywane jest w złotych polskich na wyodrębniony rachunek prowadzony przez promotora projektu. I promotor projektu to dofinansowanie w ciągu piętnastu dni musi przekazać swoim partnerom zgodnie z kosztorysem i harmonogramem wykonania projektu. Czyli to jest tak, że jak Państwo umawialiście się na projekt, zakładaliście podział jakichś obowiązków, podział kosztów w ramach projektu, potem to totalną kwotę, jaką będziecie potrzebowali na projekt, wyznaczaliście, że w takim roku chcę takie pieniądze, w drugim roku odpowiednio inną kwotę. No to tutaj zgodnie z tym podziałem wewnętrznym, jakim sobie ustaliliście, transferujecie te środki. Od razu uprzedzam pytanie, jeżeli jest sytuacja taka, że umówiliście się, że w tym roku dany partner dostaje tyle i tyle, drugi odpowiednio inne kwoty. Natomiast w praktyce projekt wygląda w ten sposób, że jeden z partnerów szybciej go realizuje, drugi wolniej, czyli jeden powiedzmy kumuluje u siebie niepotrzebnie środki zaliczki, a drugi wydaje i mu brakuje, to wy jako promotor projektu możecie i odpowiedzialny za realizację pełną całego projektu możecie w tym momencie reagować, czyli dać więcej środków partnerowi, który z jakichś powodów potrzebuje teraz ich szybciej, jeżeli drugi potrzebuje ich wolniej, no to możecie mu odpowiednio przelać mniejszą transzę. To też jest wszystko kwestia tak naprawdę uzgodnień między, znaczy no nie wiem, czy zmiany umowy konsorcjum, ale też jakichś. Ale to jest jak gdyby, no to ja rozumiem, że no aneks do umowy, jeżeli na, na, na sercu państwu powinno przede wszystkim leżeć sprawna realizacja projektu, więc jeżeli taka sytuacja, o której teraz wspomniałem, nastąpi, no to się umawiacie, ewentualnie podpiszecie sobie aneks do tego harmonogramu, no natomiast chodzi mi o to, że żebyście Państwo to elastyczne podejście w finansowaniu projektu, które my prezentujemy do całego projektu, żeby odpowiednie jak gdyby zasady i logikę zachował też promotor w stosunku do swoich partnerów.
To, o czym wcześniej wspomniałem, partnerzy projektu są zobligowani do posiadania, nie są zobligowani do posiadania wyodrębnionego rachunku bankowego, czyli ten wymóg, że w raporcie wykazujecie Państwo sumę odsetek narosłych na koncie do prowadzenia projektu, to będą tylko te odsetki, które narosły na koncie promotora. I to jest ta kwota odsetek, która ewentualnie podlega zwrotowi. Dobrze, sekundkę, jeszcze właśnie jedna sprawa mi wleciała. Druga sprawa to jest to, to o czym jeszcze, bo też takie były pytania, jak gdyby dostawałem na maila wcześniej tutaj przed naszymi warsztatami. My rozliczenie siedemdziesiąt procent tej otrzymanej zaliczki traktujemy w momencie, kiedy wasz partner projektu prześle wam formularz, w którym powie, wydatkowałem tyle i tyle środków w danej kategorii czy w danym zadaniu. Natomiast przekazanie środków partnerowi nie jest traktowane jako wydatkowanie zaliczki. Wydatkowaniem zaliczki jest fizyczne wydatkowanie środków przez partnerów w projekcie, natomiast nie sam moment przekazania im ich tych środków. W drugą stronę do przepływów finansowych będą przepływy dokumentacji w Państwa projekcie, czyli wszyscy partnerzy projektu będą przysyłali informacje o wydatkowaniu środków do promotora, o postępie finansowym, ewentualnie to merytorycznie pewnie działa tak samo. Czyli partner może tak naprawdę posłużyć się też formularzem, który jest w wniosku o płatność, czyli wskazuje, w których zadaniach i w ramach kategorii, w jakich kategorii poniósł odpowiednie wydatki. Potem promotor na podstawie tych wszystkich zebranych informacji od swoich partnerów agreguje to w jeden dokument, czyli ten wniosek o płatność i składa go do nas. To, co jeszcze raz podkreślam, nie trzeba przesyłać, tak jak jest to w P O I G, kopii dokumentów księgowych od partnera do promotora. To wszystko zostaje u Państwa na miejscu. Dobrze, o dokumentacji wydatków sobie jeszcze powiemy, może już po przerwie.